Dzień dobry, a więc zastanówmy się, dlaczego i z jakich powodów właściciele mogą sprzedać lub po prostu pozbyć się używanego BMW E87. W hatchbacku zastosowano najbardziej sportową pozycję za kierownicą, dzięki czemu prowadzenie samochodu będzie wygodne nawet dla kierowcy o wzroście ponad 1,5 metra. Fotele mają tutaj regulowane podparcie boczne, a kierownica ma małą średnicę i szeroką obręcz. Jeśli chodzi o tylne siedzenia, nie są one przeznaczone do wygodnej jazdy. Z tyłu nie ma zbyt wiele miejsca zarówno na wysokości, jak i z przodu. Silnik w niemieckim groszu umieszczony jest nieco za przednią osią. Główną cechą hatchbacka jest równomierny rozkład ciężaru pomiędzy przednią i tylną osią. Wszystko to w połączeniu z napędem na tylne koła sprawia, że prowadzenie samochodu zbliżonego do sportowego można porównać nawet do jazdy go-kartem. Kompaktowe auto całkiem nieźle trzyma się suchego asfaltu. Jednak podczas jazdy z dużą prędkością i na mokrej nawierzchni może wystąpić poczucie braku kontroli. 6 poduszek powietrznych oraz systemy ABS i DSC czynią samochód bezpieczniejszym. Kopejki z Niemiec źle znoszą rosyjską zimę. Często po zaparkowaniu na mrozie samochód nie odpala od razu. W samochodach czterocylindrowych 1,6 litra ma dwa cylindry. W BMW 1 i E87 okresowo zamrażają się drzwi, zarówno przednie, jak i tylne. Po nocy spędzonej na zimnej ulicy nie da się wsiąść do samochodu. Dlatego lepiej dla Niemki spędzić noc w garażu. Rosyjskie drogi to kolejny problem dla BMW 1 i E87. Ma niski prześwit. Hatchback bardzo dobrze prowadzi się na autostradzie i dobrze trzyma się drogi. Ale małe dziury i progi zwalniające są już testem dla niskiego BMW pierwsze. Przy przebiegu ponad 200 tysięcy kilometrów tylna skrzynia biegów może wymagać wymiany. Rozpórki tylne i przednie również wymagają okresowej wymiany. Jednostka ma kapryśną baterię. Znalezienie części zamiennych do BMW 1 czasami nie jest łatwe. Serwisowanie bawarskich samochodów jest drogie. Ale zainstalowanie w samochodzie oryginalnych części zamiennych pozwala na długo zapomnieć o wszelkich problemach. Penny jedzą masło. Ale dzięki terminowej wymianie, mniej więcej raz na 10 tysięcy kilometrów, właściciele są zadowoleni. Pomimo swojej kompaktowości, samochody są dość energochłonne. Zużycie paliwa w mieście na każdą kopiejkę wynosi od 10 litrów na 100 tysięcy kilometrów. BMW 1 i E87 ma kilka niuansów dla każdego. Jedną z tych cech jest niski prześwit. Chociaż biorąc pod uwagę średni stan dróg w Rosji, podejście do tej kwestii jest dość jednoznaczne. I to raczej wada niż zaleta. Chociaż dzięki temu samochód wygląda ciekawiej. Wiele dziewcząt, najwyraźniej ze względu na wielkość samochodu, uważa go za kobiecy.
Kupują, a potem narzekają, że nie ma gdzie dziecka położyć, z tyłu jest bardzo mało miejsca. Rzeczywiście na tylnych siedzeniach nie ma miejsca. Wynika to jednak z właściwości technicznych i dużej zwrotności kompaktowego hatchbacka, który nie udaje samochodu rodzinnego. Z tego samego powodu w bagażniku BMW 1 jest mało miejsca. Chociaż jest ono wolne ze względu na brak w nim koła zapasowego. Ale dla niektórych staje się to również problemem. Opony typu Run Flat rozwiązują problem braku opon zapasowych. Znalezienie takich opon jest jednak problematyczne. Zawieszenie w BMW 1 może wydawać się zbyt szorstkie i surowe. Ale sposób, w jaki samochód się prowadzi, sposób, w jaki pokonuje zakręty, wszystko uzasadnia.